Mili Państwo, niewiele jest w kalendarzu świąt zaadresowanych tak szeroko do ludności, jak dzisiejszy dzień dziwaka, bo pokażcie mi bliźniego, który nim nie jest. Jeżeli wziąć pod lupę każdego z nas, to prędzej czy później okaże się, że jeden w jeden to bzik, wybryk natury, chimeryk, cudak, ekscentryk, oryginał, dziwak, dziwadło, dziwoląg, fiksat, maniak, odmieniec czy pajac. I to potwierdza się od zawsze. Pamiętamy wszak refren starej piosenki Everybody Somebody's Fool, Everybody Somebody's Crazy. Zawsze znajdzie się ktoś, dla kogo okażemy się wariatem. No i na tym polega cały urok bytowania na tym ziemskim padole. Nie wstydźmy się więc, przynajmniej dzisiaj, że jesteśmy odmieńcami i frikami. Pokażmy to światu, byle z zachowaniem należnych granic i z uszanowaniem terytoriów innych wariatów. Dodajmy, że, jak powiada klasyk, wariat to nikt inny jak człowiek cierpiący na dużą niezależność intelektualną. siódmego stycznia przeszedł do historii z tej racji, że tego właśnie dnia w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym dokonano oblotu radzieckiego samolotu o fabrycznej nazwie P O dwa. Nic nam to nie mówi, ale przecież P O dwa to doskonale nam znany kukuruźnik, przez polskich pilotów zwany pociakiem, no bo to jednak P O dwa. Przez kilka dziesięcioleci opryskiwał pola i do niego właśnie miał pretensje Pawlak w komedii Nie ma mocnych, że on, jak się wyrażał, na jego niebo wlata. No, ale jak trzeba było, to kukuruźnik podczas drugiej wojny światowej służył także jako nocny bombowiec, zwłaszcza że latał nisko i był trudno wychwytywalny przez reflektory. Sam popatruję smętnie na takiego kukuruźnika raz po raz przez stalowe sztachety Muzeum Rolnictwa w Szreniawie pod Poznaniem, które okazuje zwiedzającym egzemplarz kukuruźnika, no tyle, że w czasach normalnych, bo w dobie pandemii ten bohaterski samolot w Szreniawie można podziwiać tylko przez sztachety, niestety. siódmego stycznia przypomina też, że tego właśnie dnia w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym zmarł cesarz Japonii Hirohito. Był to władca o tyle pechowy, że nie przeciwstawił się w porę knowaniu Japonii z Hitlerem i w efekcie po kapitulacji w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku utracił przysługujący mu wcześniej status boski. Na wieść o jego śmierci warszawska ulica rymowała: umarł cesarz Hirohito, Bogiem nie był, dobre i to. Ale cokolwiek by złego o cesarzu powiedzieć, na tronie cesarskim zasiadał sześćdziesiąt dwa lata i trzynaście dni, więc tylko pomarzyć o czymś takim może sobie reszta ludzkości, w tym Wiesław Kot.